Witam Was za papryczek chili. One odegrają dzisiaj jeszcze pewną dosyć niebagatelną rolę, ale na razie dam im spokój i je odłożę. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pewne pytanie, z którym się ostatnio spotkałem. Ktoś mnie zapytał: Tomek, no ale o co kaman? O, o co chodzi? No, czym ty się zajmujesz? Jakimś odchudzaniem? Pisałeś książki, o, które są tam gdzieś w Empiku, to mój pies chodzi za mną, czy moja sunia Gapa, o rozwoju osobistym, o umyśle i tak dalej, a tutaj jakieś takie odchudzanie. Absolutnie się z tym nie zgodzę. I teraz powiem dlaczego. Otóż po pierwsze, od bardzo dawna mówię, że każdy z nas ma cztery narzędzia. Wszyscy je mamy, nikt nie ma ani więcej, ani mniej. Te cztery narzędzia to jest czas, umysł, ciało i wolna wola. I e, ciało jest jednym z narzędzi, a o narzędzia należy dbać. I tak się składa, że ja o swoje ciało dbam e, dosyć mocno od lat prawie czterdziestu. I mimo że mój PESEL zaczyna się od sześćdziesiąt dziewięć, to odkąd skończyłem podstawówkę, tak naprawdę nie byłem nigdy u lekarza, nie licząc takiego okresu, kiedy zerwałem sobie ścięgno Achillesa i po prostu musiałem je naprawić. I nie byłem dnia na zwolnieniu. Może dbanie o, o, o linię i o wagę nie było moim jakimś najważniejszym priorytetem do tej pory. Niemniej jednak dbanie o ciało jak najbardziej. Co więcej, dbanie o ciało wiąże się z umysłem, a na umysł ma wpływ nasze ciało. Podobnie jak to wszystko się przeplata razem z czasem i z wolną wolą, to znaczy od naszej wolnej woli zależy, czy my będziemy dbali o ciało i o zdrowie, tak naprawdę, bo to o to chodzi, czy nie będziemy. Możemy do tego też zaprząc w jakimś sensie umysł, a czas ma takie znaczenie, że to są procesy, które trwają w czasie i my mamy czas na to, żeby podjąć te decyzje i o swoje ciało, swój organizm dbać. To jest jedna rzecz. Ale druga rzecz jest taka, że mm, bardzo istotna, że mimo iż ja się tym, tą tematyką gdzieś tam interesuję od właśnie prawie czterdziestu lat, to ostatnio zdałem sobie sprawę z tego, że mimo iż wiele osób mówi właśnie o odchudzaniu, o, o zdrowym stylu życia i tak dalej, i tak dalej, to mało kto mówi o tym w sposób tak naprawdę kompetentny i mówię to z całą, z całą odpowiedzialnością i świadomością, dlatego że jeszcze kilka miesięcy temu sam tak naprawdę, mimo tylu lat gdzieś tam jakiegoś zainteresowania, Nie byłem, nie miałem tej wiedzy, którą mam, mam teraz. I tę wiedzę przez ostatnie miesiące poszerzyłem, pogłębiłem i usystematyzowałem. To ostatnie jest bardzo istotne. Przepraszam, taki trochę gość mi wyszedł. Jest to tyle istotne, że ułożyłem to w pewien system, to znaczy ja wiem, jak dbać o swoje zdrowie i specjalnie podkreślam, że mówię tutaj o dbaniu o zdrowie, a ładna, szczupła sylwetka jest jednym z elementów dbania o zdrowie. To jest tak, że przez to, że mamy, znaczy jeżeli dbamy o swoje zdrowie, to prawie na pewno będziemy mieli ładną, szczupłą, szczupłą sylwetkę i to przez lata, a nie zrzucimy wagę, a potem ona nam wróci. A z drugiej strony, jak będziemy mieli szczupłą sylwetkę, to prawdopodobnie będziemy mniej, mniej chorowali. Nie jest to oczywiście jedyny aspekt i składa się na to wiele rzeczy. Podstawowym jest odżywianie, sposób odżywiania. Specjalnie nie mówię dieta, bo jestem przeciwnikiem diet jako takich. Dlaczego to pewnie jeszcze będę mówił, ale generalnie nie, nie, nie mówimy tutaj o żadnej diecie, tylko o sposobie odżywiania. Na pewno elementem, który na to wpływa, jest ruch, chociaż akurat na, na to, żeby mieć szczupłą sylwetkę, dieta wpływa, czy sposób odżywiania wpływa w jakichś osiemdziesięciu pięciu procentach, ruch dodaje te swoje piętnaście procent, ale on jest nam potrzebny ze względu na pewne inne rzeczy, ale te piętnaście procent też jest nie, nie do pogardzenia. Ale są też inne elementy związane chociażby z, z dobrym snem, z oddychaniem, z prostymi ćwiczeniami oddechowymi, z ojej, uciekło mi, bo sam, samolot słyszę, na przykład z nieprzyjmowaniem leków. Ja jakiś czas temu, już nie pamiętam, czy na studiach, czy, czy w, jeszcze w ogólniaku, podjąłem decyzję, że nie będę wprowadzał w siebie żadnej chemii. Ja nie biorę lekarstw żadnych. I teraz ja nie wiem, czy nie choruję dlatego, że nie biorę lekarstw, czy nie biorę lekarstw dlatego, że nie choruję. Myślę, że nie choruję w dużej mierze, dlatego, że po prostu nie biorę lekarstw. Nie wprowadzam do siebie chemii. Staram się wpływać na swój organizm za, pom- za pomocą takich naturalnych, naturalnych metod i, i je preferuję i to po prostu skutkuje. I, i moim takim tak naprawdę głównym celem, to znaczy mam dwa cele. Pierwszym z nich jest to, to, po to to wszystko w ogóle robię, że cały czas jestem na swojej ścieżce do tego, żeby być najlepszym nauczycielem realizacji marzeń. A jednym z podstawowych marzeń każdego człowieka jest to, żeby być zdrowym. I nie, nie, umówmy się i nie ukrywajmy tego, żeby być również szczupłym i z przyjemnością na siebie patrzeć w lustrze i z przyjemnością wychodzić na, na plażę latem i nosić mniej kilogramów, nie czuć tego obciążenia.
Podobnie jak na przykład istotnym jest dla każdego, żeby mieć wolność finansową. Tak? Już mnie już śmieszą mnie reklamy typu powiem Ci w trzech krokach, jak zostać miliarderem. Ja po prostu nie chcę być miliarderem, po co mi miliard, kupię sobie fabrykę, żeby co, żeby zarobić drugi miliard i mieć dwie fabryki czy trzy fabryki, uwiąże mnie to na, na lata i co ja z tym zrobię? Mi nie, nie o to chodzi. To samo z, jeśli w przypadku dbania o zdrowie. Mi, moim głównym celem jest to, żeby żyć jak najdłużej, w dobrym zdrowiu, w dobrej formie fizycznej, żeby mieć energię i żeby się tym życiem cieszyć. I po to głównie to, to robię. A tak naprawdę ładna sylwetka i, i, i szczupła jest, jest tego takim efektem, niejako ubocznym w pewnym sensie, chociaż bardzo widocznym. I dlatego uważam, że to jest taki element, jakby pier-, pierwszy krok do tego, żeby wprowadzić, czy zacząć prowadzić zdrowy tryb życia i żeby ten zdrowy tryb życia stał się dla nas nawykiem, dlatego że jeszcze wiele lat przed nami i dobrze sobie wyrobić pewne nawyki w miarę wcześnie, czy lepiej wcześniej niż później. Ale wiem też, że wiele, dla wielu osób jest to jakaś tam czarna magia. Powtarzam, nasza wiedza jest pod tym względem niewielka, a już na przykład pojęcie anti-aging, czyli spowalnianie procesów starzenia się organizmu i komórek, brzmi jak bajka o żelaznym smoku, co wcale bajką o żelaznym smoku nie jest, o czym też się dowiedziałem i za chwilę Wam coś przeczytam na ten temat. Także generalnie powtarzam, moim celem z tym związanym jest to, czy z dbaniem o zdrowie jest to, żeby długo w zdrowiu żyć i w dobrej formie. I na przykład teraz nie odczuwam czegoś, co odczuwałem dawniej, czyli wahań energii. Ja mam stabilną energię przez cały dzień i to na dosyć wysokim poziomie. Jak to zrobiłem? No, chętnie Wam opowiem, ale to nie, nie wszystko w jednym, w jednym filmie. Jak ktoś chce się dowiedzieć szybciej, to niech się ze mną skontaktuje. Najlepiej rzeczywiście chyba napisać na mojego maila kontakt małpa tomek kania, tomek kania kropka p l. I teraz podam Wam taki przykład, przeczytam coś, żebyście zrozumieli też trochę, o co mi chodzi. Coś, o czym się dowiedziałem w miarę niedawno, ale co otworzyło mi parę klapek, parę klapek w głowie.
To, o czym przeczytam w tej chwili, to są sirtuiny. Kto z Was słyszał o sirtuinach? Łapka w górę na komentarzach. Chętnie, chętnie zobaczę. Pewnie, pewnie nikt. Ja do niedawna jeszcze też nie słyszałem o sirtuinach, chociaż w sposób nieświadomy i intuicyjny je stosowałem. Otóż sirtuiny to grupa, grupa białek enzymatycznych mających zdolność wygaszania określonych genów, tak zwanych genów starzenia, których aktywność wiązana jest, jest z rozwojem miażdżycy, chorobą Alzheimera, chorobą Parkinsona, a jednocześnie aktywują tak zwane geny długowieczności. Tak? Fajne są te sirtuiny. I teraz skąd się sirtuiny biorą? E, aktywatory sirtuin. E, badania wykazały, że ograniczenie kalorii do poziomu trzydziestu do pięćdziesięciu procent dobowego zapotrzebowania, tutaj od razu zgłoszę uwagę, e, to jest bez sensu, to znaczy nikt nie jest w stanie długo żyć na trzydziestu do pięćdziesięciu procent dobowego zapotrzebowania, bo po prostu zejdziemy z tego świata, będziemy głodni i to nie o to chodzi, żeby żyć długo, ale być przez ten cały czas głodnym. I bardziej chodzi o to, żeby znaleźć takie sposoby, które możemy stosować przez długi okres czasu, a właściwie rzecz biorąc od teraz aż do śmierci, i oby to trwało jak najdłużej, i co nas nie zamęczy, a jednocześnie spowoduje, że te lata tego stosowania tego, tej, tej metody będą długie, jeszcze, czyli jeszcze dłuższe. Więc tak czy inaczej, badania wykazały, że ograniczenie kalorii do poziomu trzydziestu do pięćdziesięciu procent dobowego zapotrzebowania przy jednoczesnym zachowaniu odpowiedniego zaopatrzenia w składniki odżywcze. To jest bardzo ważne. Musimy się zaopatrywać w odpowiednie składniki odżywcze i po to między innymi nagrałem poprzednie wideo dotyczące błonnika. Link do niego zamieszczę w komentarzu do tego, do tego posta na Facebooku, bo tam pokazuję, jak zachować odpowiednie zaopatrzenie w składniki odżywcze. Teraz te sirtuiny przyczyniają się do wydłużenia życia. No, przyczyniają się, to badania wykazały. Zaczęło się to zdanie od badania wykazały, że mm, przyczyniają się do wydłużenia życia. I teraz na korzystnym dla zdrowia działaniu sirtuin oparta jest roślinna dieta odchudzająca jakaś tam. Znowu powtarzam, nie chodzi nam o diety, e, chodzi nam o sposób odżywiania i pewien styl życia, który prowadzi do tego, że będziemy szczupli i, i się odchudzimy, jeżeli mamy taką e, potrzebę, e, ale to tak na marginesie. E, dieta bazująca na około dwudziestu produktach uważanych za wyzwalacze sirtuin, między innymi papryka chili, hmm, na pierwszym miejscu papryka chili, dlatego ta papryczki, te papryczki są ze mną.
Kapary, jarmuż, lubczyk, pietruszka, rukola, seler naciowy, czerwona cykoria, czerwona cebula, kasza gryczana, soja, oliwa z oliwek tłoczona na zimno, orzechy włoskie, kurkuma, przepraszam, niesłodzone kakao, prawdziwa kawa, czekolada gorzka o zawartości kakao minimum osiemdziesiąt pięć procent, zielona herbata, herbata matcha, daktyle, truskawki, borówki, czerwone winogrona, także czerwone wino, ważny alkohol tutaj jest. Podobnie jak w innych dietach odchudzających, powtarzam, o dietach mam swoje zdanie, w trakcie jej trwania ważna jest aktywność fizyczna, medytacja oraz eliminacja produktów zawierających cukier dodany przez innych, przepraszam, dodany oraz innych produktów wysoko przetworzonych. Proste, tak? I teraz jest pytanie, co zrobić, żeby sobie te sirtuiny dostarczać. Nie zdziwcie się, że w moim menu jest zdecydowana większość tych produktów, które tutaj są, są wymienione i, i że je, ja je po prostu stosuję. Część z nich było w tej miksturze błonnikowej, o której nagrałem ostatnie wideo. Dlaczego? No to już pewnie wiecie. Ale to nie jest jedyny sposób na spowolnienie procesu starzenia się. Nie mówię, że o odwrócenie, tak, ale o spowolnienie. Kolejnym sposobem jest podniesienie w organizmie poziomu hormonu wzrostu. I to można zrobić w sposób naturalny. Jak to zrobić? Powtarzam, chętnie skontaktujcie się ze mną, chętnie Wam powiem. Nie jest to takie trudne. Natomiast ten hormon wzrostu naturalny powoduje między innymi odwrócenie starzenia się grasicy, a grasica odpowiada w dużej mierze za nasz system immunologiczny i ona zanika z wiekiem. I przekonaliśmy się to o tym w dużej mierze w czasie pandemii. Po prostu osoby starsze, u których grasica za-, zanikła, częściej zapadały na, czy chorowały na, na COVID i częściej przychodziło to z jakimiś tam komplikacjami. Osoby młodsze mają po prostu jakby grasicę bardziej rozwiniętą. Natomiast my możemy na tą grasicę wpłynąć właśnie za pomocą hormonu wzrostu. Oczywiście naturalnego hormonu wzrostu. Czym się różni naturalny hormon wzrostu, który sami sobie w sobie możemy wytworzyć, od takiego sztucznego, który jest wstrzykiwany? No mogę powiedzieć, że mniej więcej tym, czym się różnią jajka kury, która chodzi po wolnym wybiegu, od jajek kury faszerowanej antybiotykami antybiotykami, czym tam jeszcze, nie, nie, nie wiem, czym one są jeszcze, hormonami jakimiś. I, i, i te, te rzeczy, te rzeczy są istotne i teraz od naszej wolnej woli zależy od tego, czy my się zdecydujemy na to, żeby, żeby o to swoje zdrowie dbać, a dbanie o zdrowie oznacza dbanie, czyli robienie czegoś w tym kierunku, nie od czasu do czasu, tylko po prostu dbanie. Nie jest to jakoś specjalnie trudne, specjalnie skomplikowane, o czym, o czym, o czym przekonuję. Co więcej, jest to dosyć przyjemne, jak się człowiek tego nauczy i robi to mądrze. Natomiast no, wymaga to pewnych zmian często w, w życiu, czy w sposobie życia, bo jak już Einstein zauważył, szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać innych, innych wyników. Jeżeli wyniki, które mamy do tej pory, nie do końca nas satysfakcjonują, albo nawet nas satysfakcjonują, ale chcielibyśmy mieć jeszcze lepsze, to niestety albo stety powinniśmy coś, coś zmienić i to jest bardzo często zmiana na dobre czy na lepsze. Widzę to, powtarzam, po swojej wadze, po swoim tętnie, po swoich wynikach laboratoryjnych, po swoim samopoczuciu, po swoim poziomie energii i tak dalej, i tak dalej. A wracając do tych opisanych tutaj cukrów, i, i, cukrów oraz innych produktów wysoko przetworzonych, to gwarantuję Wam, że kubki smakowe potrafią się prze, przekształcić w taki sposób, że nie będziemy potrzebowali specjalnie cukru, który notabene jest narkotykiem. I ja nie stronię od cukru, nie chcę być w tym wszystkim niewolnikiem też, żeby była jasność, nie stronię od cukru, nie stronię od słodyczy, po prostu jem je rzadko. I, ale na przykład jak jadę na wakacje, to odpuszczam sobie kompletnie dietę, wtedy, wtedy idę na całość, jem to, co najlepsze w lokalnej kuchni. I wiem, co więcej, że po takim pobycie wakacyjnym przytyję jakieś dwa i pół do trzech kilogramów. Przy czym wiem też, a mówiłem o tym w, w, w filmie, w wideo, tym nie ostatnim, tylko poprzednim, gdzie mówiłem, dlaczego, dlaczego nam waga może szybko spaść, spaść i szybko wzrosnąć. On po prostu, mój organizm odbudowuje sobie zapas glikogenu, wiąże w związku z tym wodę i przybywa mi dwa i pół kilo, ale to nie jest tkanka tłuszczowa, tylko glikogen i woda. Wracam z wakacji, mija tydzień, przechodzę na normalny tryb funkcjonowania, odżywiania i, i tak dalej. I te dwa i pół kilograma mi spada bez, bez problemu. I parę razy już to prze, przerabiałem, tylko że ja to wiem. Wiele osób tego nie wie, a nawet jak wie, to wam nie powie. Powtarzam, z różnych, z różnych względów. Tak czy inaczej, Podsumowując, widzę, że jak wieczorem nagrywam wideo, to moja twarz <laughs> wygląda trochę inaczej, trochę inaczej światło świeci, co jest takim ciekawym odkryciem, może będę częściej to robił, ale tak, tak serio. Ja naprawdę mam dużą wiedzę na ten temat, tak teoretyczną, jak i praktyczną, bo tę teorię przerzuciłem przez, czy sprawdziłem na żywym organizmie, czyli na własnym ciele. I powtarzam, nie jest to takie straszne. Ja chociaż wiem, że wiele osób jest zniechęconych do jakichkolwiek prób kolejnych, bo wiele razy próbowały i, i zawsze waga wracała, czy bardzo często dotyczy to ponad dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków, dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi, a to dlatego, że nie dokonaliśmy, dokonaliśmy zmian trwałych, tylko takie czasowe. Przeszliśmy na dietę, osiągnęliśmy swój efekt, zeszliśmy z diety i wróciło to, co wróciło, a powtarzam za Einsteinem, szaleństwem jest robić wciąż to samo i myśleć i oczekiwać innych innych rezultatów. Róbmy to mądrze, róbmy to z przyjemnością. Powtarzam, chętnie podpowiem jak, kontakt małpa tomek kania kropka p l. A póki co bądźcie zdrowi, myślcie pozytywnie, przygotowujcie się do majówki, bądźcie zdrowi, szczupli, piękni i do usłyszenia, do zobaczenia. YOLO, Tomek Kania.